Kiedy w końcu dziennikarze zrozumieją, że polityka zagraniczna to nie kreskówka? Że polityka zagraniczna rządzi się siłą, wojskiem, bronią, a nie dialogiem, rozmowami i poklepywaniem się po plecach. Dziś przyjrzymy się debacie pani Gozdyry. Pani Gozdyra zaprosiła ekspertów, oczywiście jak zawsze.
Jest ten twardy Trump, który w kampanii wyborczej obiecywał, że on tutaj pokaże mięśnie i Putin przyklęknie.
Ja go po prostu wychwala, no.
Na razie to jest katastrofa dla polityki amerykańskiej. Oni pokazują swoją totalną słabość. Nie są w stanie pilnować jednocześnie dwóch ważnych obszarów geostrategicznych. Co w związku z tym mówią? Oddajemy Europę, będziemy się za- zajmować Pacyfikiem.
Ale brawo, to, to mówią.
No i co?
Ale to mówili już Przegrają wszystko.
No ale to, to znaczy, że są totalnie słabi.
Pan Rozenek zarzuca Donaldowi Trumpowi, że nie będzie dbał o Europę. A dlaczego miałby to robić? W imię czego? Dlaczego amerykański podatnik ma ciężko pracować, zarabiać pieniądze, oddawać je w podatkach po to, żeby chronić Europę? Dlaczego Europa nie może sama się ochronić? Pan Rozenek w tej chwili zarzuca Donaldowi Trumpowi, że oddaje Europę w ręce Putina. Dlaczego? Ponieważ nie chce wyłożyć własnych pieniędzy, pieniędzy podatników amerykańskich po to, żeby obronić pana Rozenka? Pan Rozenek oczywiście nie chce płacić. On liczy na to, że amerykański podatnik wyłoży kasę na zbrojenia i na wojsko i go obroni. I to jest ten zarzut.
Może od pierwszej rzeczy, paradygmat jest źle zrobiony. Panowie powołują się na memorandum budapesztańskie z dziewięćdziesiątego czwartego roku, gdzie Stany Zjednoczone były na szczycie hegemonii swojej, gdzie w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych mogły robić co chciały, ale mamy już całkiem inne uwarunkowania geopolityczne. Wróciliśmy do koncertu mocarstw, który był obecny dłużej w historii niż ta hegemonia amerykańska i Stany Zjednoczone, co dzisiaj słyszeliśmy przez sekretarza obrony Pete'a, Pete Hegseth, mówił o tym, że nie są w stanie utrzymywać i nie chcą w Europie swojej hegemonii w takiej formie. Ich
Wydaje mi się, że pan Kamiński z Konfederacji to jedyny rozsądny facet, który mówi, jak wygląda polityka zagraniczna. Trump ulokuje tam swoje wojska, gdzie mu to się opłaca. Nie będzie bronił Europy tylko dlatego, że europejski podatnik nie chce wydawać pieniędzy na zbrojenia. I teraz Donald Trump, który nie chce wydawać pieniędzy własnych podatników, będzie nazywany ruską onucą. Słyszeliście to już kiedyś?
Ja, setki tysięcy razy.
Przede wszystkim miejscem zaangażowania, i jak sami to Amerykanie określają, jest Indo-Pacyfik i tam będzie kumulacja ich siły. Europa musi sama się bronić i Europa, jeśli chce, żeby Ukraina była w jakiejkolwiek formie zachowana, to sama musi się zaangażować. Zresztą mówienie o tym, że naraz pięć procent P K B ma iść na wojsko, chyba właśnie sugeruje, że Europa ma się tym zająć, a nie Stany Zjednoczone. W związku z tym paradygmat, że Stany Zjednoczone się naraz wycofują, a mogłyby to robić, jest całkowicie błędny, bo Stany Zjednoczone dzisiaj już nie są w stanie utrzymywać takiej hegemonii, jak były w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Także liczenie też na to ze strony państwa, czy PiSu wcześniej, czy teraz Platformy, że my będziemy wydawać ileś tam procent na obronę i w związku z tym będziemy mieli tą polisę ubezpieczeniową Stanów Zjednoczonych, że w razie czego zawsze Stany Zjednoczone tu będą, no okazuje się błędną kalkulacją
Zauważyliście, że pani Gozdyra, gdy ktoś mówi logicznie, mówi na temat, podaje fakty, to ona w ogóle na to nie zwraca uwagi. Przegląda jakieś swoje notatki i grzebie w telefonie. Ale gdy nagle podniesie się temat Ukrainy, społeczności L G B T, mniejszości albo zbrodniarza Putina, nagle się uaktywnia.
i musimy przemyśleć to.
Przepraszam, ale to, ale to po co jest NATO? To jest taki sojusz, w którym jesteśmy. To po co to jest?
A słyszała pani zapowiedź, że jak będzie, będą wojska stabilizacyjne na Ukrainie i coś się wydarzy, to piąty artykuł nie obowiązuje?
No właśnie dlatego pana pytam.
No to jest właśnie bardzo niebezpieczne.
No tak, ale, ale to, ale to,
Dobrze, ale, ale panie ministrze, sekundkę.
Pokaz- Stany Zjednoczone dzisiaj pokazują nam, że artykuł piąty będzie, będzie aktywny, jeśli my sami będziemy umieli się bronić.
Ale pan... Właśnie co nam pokazują? Że...
Tak samo jak gwarancje są, co memorandum budapesztańskie najlepiej pokazało. Gwarancje są tylko wtedy ważne, jeśli sami potrafimy je, je obronić.
Wie pan co? Ale pan się tak, pan się tak prześliznął w ogóle nad tym.
Nie, nie wśliznąłem się w ogóle na
Prześliznął się pan właśnie. Zupełnie pan pominął to, jak Trump dzisiaj rozmawiał
Pani Gozdyra nadal uważa, że jak jesteśmy w NATO i nie będziemy wydawać kasy na obronność, nie będziemy się zbroić, e, nie będziemy formować wojsk, to NATO nas obroni. No nie. Tak nie działa polityka zagraniczna, tak nie działa NATO. NATO działa wtedy, kiedy jesteśmy w stanie sami się obronić w pierwszych dniach, tygodniach lub miesiącach wojny. Jeżeli będziemy niezdolni do jakiejkolwiek obrony, NATO nam nie pomoże. Jaki kraj przyjdzie nam z pomocą, kiedy my się wystrzelamy w dwa dni i nie będziemy mieli żołnierzy? Jaki kraj przyjedzie bronić naszego kraju, kiedy będziemy kompletnie niezdolni do jakiegokolwiek konfliktu? I Donald Trump, i minister obrony narodowej z Ameryki potwierdził ten fakt. Artykuł piąty będzie działał wtedy, kiedy państwo będzie w stanie się obronić.
A poseł siedzący obok pana Krystiana oczywiście kręci głową, bo on w to nie wierzy. Tylko komu wierzyć? Donaldowi Trumpowi czy temu panu, który kiwa głową? Skąd to się wzięło u polityków polskich przede wszystkim, że oni lubią sobie wmawiać jakieś bajki, opowiadać sobie jakieś bajki, że ktoś nas obroni, ktoś nam e, coś pobuduje, ktoś nam coś kupi, ktoś coś nam. Dlaczego nie myślą realnie, tu i teraz? Skąd to się bierze?
Z Putinem. Trump nie pokazał dzisiaj przypadkiem, że w ogóle zbrodnie, jakich się Putin dokonał, nie mają najmniejszego znaczenia, ponieważ liczy się ziemia, metale, złoża, kasa,
Czego innego.
Jest rozmowa o tym, jak działa artykuł piąty. Ale oczywiście pani Gozdyry to nie interesowało. Robiła sobie jakieś notatki. Dobrze, że nie zaczęła es em es-a pisać. Ale nagle jej się przypomniało, że Trump rozmawiał ze zbrodniarzem. A jak ma zakończyć wojnę? W jaki sposób Donald Trump ma zakończyć wojnę między Rosją a Ukrainą? Nie robiąc nic? Rozmawia się. Rozmawia się z tym, który toczy wojnę i rozmawia się z tym, przeciwko któremu toczy się wojna. Ale pani Gozdyra tego nie ogarnia, najwidoczniej.
a nie liczą się ludzie i wartości.
Ale czy my, czy my po tym, co Izra- Izrael zrobił w strefie gazu, a, net, a zapraszanie Netanyahu jako pierwszego przywódcy nie pokazuje dokładnie to, że nie liczą się ofiary?
Taka, taka głupota jeszcze. No. Mhm.
Tak?
Ale
Ile osób zginęło w strefie gazy? A kto był pierwszym zaproszonym do Trumpa? Netanyahu. W związku z tym naprawdę ofiary, jeśli liczymy w tym względzie, nie mają znaczenia. Wróciliśmy do koncertu mocarstw, do strefy podziałów i możemy sobie tutaj opowiadać bajki, że Stany Zjednoczone nas obronią, ale chyba już dzisiaj każdy widzi, że nie.
nie, ale żebym, żebym
I oczywiście argument zbrodniarz. Putin zbrodniarz. No oczywiście, wszyscy wiemy, że napad na Ukrainę, yy, były jakieś ludobójstwa, możemy nazwać go zbrodniarzem. Ale gdy Krystian Kamiński e, wspomina o Benjaminie Netanyahu, nagle pani Gozdyrze kończą się argumenty i rozmowa się ucina i wraca do przeglądania swoich notatek. Pani Gozdyra nadal żyje w jakimś bajkowym świecie, że liczą się ludzie, liczą się społeczności, liczy się taki bajkowy światek, który pani Gozdyra sama sobie narysowała i pokolorowała kolorowymi kredeczkami. Nie. W polityce zagranicznej liczą się interesy, liczy się siła. Nadchodzi czas siły w polityce zagranicznej i międzynarodowej. I niech w końcu wszyscy redaktorzy się do tego przestawią, bo to działa od wielu, wielu lat. Tylko nikt jakoś nie chciał przyjąć tego do wiadomości.
I będziemy opowiadać sobie bajki o tym, że niemoralne jest dzisiaj zachowanie Stanów Zjednoczonych, to my zostaniemy naprawdę z niczym i będziemy się dziwić, jak to się wydarzyło. Jak to się wydarzyło naraz, że Stany Zjednoczone i cały świat nie przyszedł nam z pomocą, dokładnie jak w trzydziestym dziewiątym.
No i wieczne to opowiadanie bajek. Wieczne.
A za rok może być tak, że wszyscy zostaniemy z ręką w nocniku, ponieważ nagle ktoś nas zaatakuje. I będzie jedno wielkie zdziwienie. Dlaczego? Przecież liczą się wartości i liczy się człowiek. Nie. Nie liczy się człowiek. W polityce zagranicznej liczy się siła. I weźcie to w końcu wbijcie sobie do głowy, dziennikarzyny.
Ale przepraszam, a Iz- Izrael zmieniał, zmieniał sytuację polityczną na Bliskim Wschodzie za Bidena?
I dlatego zmieniają się, i dlatego zmienia się układ sił na świecie. Ale ja teraz, wie pan co, ale...
Czy za kogo? W związku z tym to nie jest, to nie jest kwestia Trumpa, to jest kwestia polityki amerykańskiej.
ale mhm.
Każdy prezydent amerykański jest brutalny, jeśli chodzi o swoje, swoją politykę. Tylko Trump po prostu nie owija tych słów w bawełnę, tylko mówi wprost.
Aha, tylko Trump dzisiaj jest brutalny dla nas w takim razie, tak?
No i do Gozdyry nadal to nie dociera. Tak, każdy prezydent amerykański był brutalny, tylko nie każdy mówił tego wprost. Ponieważ istnieje coś takiego jak poprawność polityczna. Biden przecież, przecież wysyłał wojska na Ukrainę, wysyła to już broń. Czy to nie jest brutalne? Pomagał w wojnie, pomagał zabijać ludzi. Tylko o tym wprost nie mówił. A gdy nagle Trump mówi, że nie będzie bronił Europy, to okazuje się jednym wielkim brutalem, bo nie będzie wydawał pieniędzy po to, żeby zabijać wroga.
Dla wszystkich.
Andrzej Rozenek.
Jeżeli Donald Trump kieruje się tylko i wyłącznie krótkotrwałym interesem ekonomicznym Stanów Zjednoczonych, to dlaczego mamy oczekiwać, że Europa ma postępować inaczej?
Zawsze.
Dlaczego Europa ma kupować na przykład choćby produkcję wojskową tylko w Stanach Zjednoczonych? Wcale nie musi.
No i kolejny ewenement. Poseł Ćwik. Dlaczego Polska ma kupować broń w Stanach Zjednoczonych? A może dlatego, że my sami takiej broni nie robimy, nie budujemy. Nie wydawaliście pieniędzy na fabryki, nie wydawaliście pieniędzy na uzbrojenie po to, żeby to uzbrojenie produkować. I teraz poseł Ćwik myśli, że nagle odejdziemy od kupowania broni czy sprzętu z innych krajów. W jeden dzień wybudujemy fabryki, następnego dnia przekażemy sprzęt wojskowym, a wojskowi po jednym dniu będą potrafili to wszystko obsługiwać. No nie, panie Ćwik, tak to nie działa. Na to potrzeba wielu lat. Po prostu przespaliście. I teraz właśnie budzicie się z ręką w nocniku. Poseł Ćwik mówi jeszcze o energetyce. Od trzydziestu lat budujecie elektrownię atomową. Ludzie, o czym wy gadacie? Jeżeli przez trzydzieści lat nie potrafiliście zbudować jednej elektrowni atomowej, To jak w ciągu tych kilku miesięcy chcecie, chcecie się uniezależnić od dostaw prądu?
Były trzy regiony, które Stany Zjednoczone się przede wszystkim angażowały. Pierwsze miejsce była Europa, drugi Bliski Wschód, trzeci Azja Wschodnia. Od Obamy, czyli od resetu, pivotu na Pacyfik, to wszystko, wszystko kojarzymy. Zmieniło się to zdecydowanie. Dzisiaj a Indo-Pacyfik, Azja Południowa Wschodnia jest na pierwszym miejscu, Bliski Wschód, co widzieliśmy za Bidena i początkiem Trumpa, jest na drugim miejscu, Europa zeszła na trzecie, a tak naprawdę jeśli źle pójdzie, to spadnie jeszcze niżej, nawet za Grenlandię. O ile Grenlandię liczyć jeszcze jako część Europy. I tutaj po prostu musimy sobie zdawać sprawę, że Europa nie ma dzisiaj tego potencjału, żeby przekonać Stany Zjednoczone, żeby, żeby ona, oni nas chronili, bo, bo powinniśmy sami to robić.
No i Krystian Kamiński wypruwa sobie żyły i tłumaczy, że Stanom Zjednoczonym nie zależy na obronie Europy, że mają interesy gdzie indziej. Ale do nich to nie dociera. Kompletnie. Oni nadal myślą, że wojska amerykańskie przyjadą tu bronić Polski. Nie, nie przyjadą. Nie pojadą też na Ukrainę, co już było zapowiedziane nie tylko przez Donalda Trumpa. Ale do nich to nadal nie dociera. Gdzie ci ludzie żyją?
Tak? Powinniśmy sami to robić.
Absolutnie się z tym nie zgadzam, co pan mówi. Absolutnie.
I Stany Zjednoczone dzisiaj nam mówią, słuchajcie, Rosja wydaje wielokrotnie więcej na obronność niż wy razem wzięci.
No i kolejny pan Rozenek. On nadal nie rozumie. Sama jedna Rosja wydaje wiele razy więcej na obronność niż wszystkie państwa europejskie. I pan Rozenek tego nie rozumie, nie dociera to do niego, że Stany Zjednoczone nie będą inwestować kolejnych miliardów tylko dlatego, że Europie nie chce się inwestować w zbrojenie. I pan Rozenek myśli, że po prostu amerykański podatnik przyleci tu z pieniędzmi, wyłoży kasę i Amerykanie będą nas bronić. Nie, nie będą, panie Rozenek. I zobaczcie, w jakiej oni żyją bajce. To było już wiele razy zapowiedziane. I przez Donalda Trumpa, i przez wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, ale pan Rozenek nadal upiera się w swoim. Nie, nieprawda. Będą. No nie, nie będą. Jeżeli ktoś zapowiedział z administracji Donalda Trumpa, że nie będą, to nie będą. Mówił o tym Trump wielokrotnie. A pan Rozenek żyje w swojej jakiejś bańce. Jest zamknięty i docierają do niego tylko te informacje, które sam sobie pisze na karteczkach i te karteczki czyta. No nie, panie Rozenek, tak to nie działa.
To co wy oczekujecie?
Dobrze, ale, ale pa,
To my mamy całą
Ale wie pan co?
panie pośle, panie pośle,
pracę dla was wykonać?
Wie pan co? Pan tak mówi jakby, nie wiem, czy ja rozumiem, że stara się pan być realistą, ale to jest taki realizm na zasadzie nie mamy nic do zaoferowania, położył na nas krzyżyk, dajmy spokój i tak, nas, i tak
A co?
to
odpuścił.
Nie, otwórzmy, obudźmy się,
pani, pani redaktor, sytuacja wygląda w ten sposób, że od pewnego
Ale,
obudźmy.
czasu, właśnie od dwa tysiące
ale obudźmy się i co?
Zacznijmy w Europie inwestować w obronność.
czternastego, panie pośle, niech pan posłucha, bo możemy
Tak, pani redaktor, tak właśnie wygląda realizm. Nie mamy nic do zaoferowania, I nie otrzymamy pomocy. To jest właśnie realizm. A pani również żyje w jakiejś swojej bajce, że jednak mamy. Co zaoferujemy Stanom Zjednoczonym? Butelki z nakrętkami? No nie. To znowu tak nie działa. No i wszyscy od wielu lat powtarzają, obudźmy się, obudźmy się. Kiedy się obudzimy? Jak będzie już za późno? A wy co myślicie o wypowiedziach tych ekspertów? Czy Polska powinna inwestować w zbrojenia? Czy powinniśmy wysłać wojska na Ukrainę? Czy jeżeli w ogóle wyślemy wojska na Ukrainę, to czy mamy w tym jakiś interes? A jeśli tak, to jaki? Bo jak do tej pory oddaliśmy wszystko, cośmy mieli i żadnego interesu nie mieliśmy. Ba, ostatnio nawet ekshumacje zostały cofnięte. Najwidoczniej za mało oddaliśmy Ukrainie.